Siema, tutaj Łysy, wracam kuźwa po długiej przerwie. Dzisiaj boksy z widzem, z Kubusiem, jeden na jeden, gramy do trzech. A, bo to są boksy na dwa, dobra. Mój poziom skilla bardzo spadł, bo gdy nie grałem, to rżnąłem w C S a. Wbiłem rangę kałacha skrzyżowanego, no ale wróciłem tylko ze względu na moich kolegów. Nie, najgorsze jest to, że ja nie pamiętam, jak to się grało trochę. Taki lekki przypał. Bity. Dobra, pierwsza runda moja. Elegancka. <coughs> Bambik Dance. Dobra, lecimy, runda druga. No ty kurwa się leczyć jeszcze będzie. Aha! Aha, bo to jest jego! Nie no, report! Ha! Dobra, lepszy, lepszy Kubuś w tej rundzie. A ty kurde. Kubuś lepszy. No ale nie dam tak łatwo wygrać, no ludzie. Chociaż takich ludzi jak on to powinno się reportować. Bo to jest nie, niedorzeczne. Te, nawet tak Mongraal nie potrafi, dobra. Lecimy, runda. Runda druga. Aha.
Co jest tak się, się steleportował? Dobra, druga runda moja. <coughs> Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. Może jeszcze coś kiedyś wleci. Zobaczymy. <coughs> W kolejnym odcinku może będą jakieś realistiki z Kubusiem, albo tam zobaczymy z kimś. Aha! Nie! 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 <laughs> Dobra, runda decydująca. Jak to przegram, to już chyba koniec Fortnite'a na tym kanale. To są fakty, moi kochani. <laughs> Jezu, po co ten kill-off mi był? Ja pindole. Tutaj będzie próba dojazdu? Nie. Aha. No kurwa!